Cześć kochani, witam Was w kolejnym zdrapkowym odcinku i dzisiaj przychodzę do Was z takimi oto zdrapkami. Mam tutaj trzy zdrapki świąteczne, jedną za piątkę, dwie za trójkę, mam krzyżówkę za trzy euro oraz mam jedną małą zdrapkę za euro, których zbyt często nie drapię, ale dzisiaj postanowiłam dać jej szansę, tak więc um, inwestycja w odcinek to piętnaście euro. Trzymajcie kochani kciuki za wysokie wygrane. No i zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy sobie zdrapki od zdrapki za euro. Tutaj musimy, y, mamy dwa pola gry i w każdym z tych pól musimy znaleźć trzy razy tą samą, tą samą kwotę, żeby ją wygrać. Wygrane z obu pól się sumują. O, słuchajcie, jest dycha, <laughs> ale numer. dziesięć euro na zdrapce za euro. Pierwszy strzał i patrzcie, jaki szczęśliwy. Nawet się nie spodziewałam, że cokolwiek tu wpadnie. Co dopiero dyszka. I jedną zdrapkę kupiłam. Nie to, że wiecie, kilka od razu, tylko jedną sobie wziąłam za euro. No i jest. Także no, fajnie. Fajny początek. piętnaście euro wkład w odcinek. Także jeszcze tylko piątkę do odzyskania. No i dalej drapiemy. Tutaj mamy zdrapeczkę świąteczną za trzy euro. Tutaj musimy znaleźć dwa razy symbol hampera, żeby wygrać właśnie hamper. No ale go nie mamy. A tutaj mamy wygrywające liczby dwadzieścia pięć i dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć obok, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, osiemnaście i dwadzieścia dwa. Ta zdrapeczka niestety jest przegrana. Zrobimy sobie jeszcze raz tą. Tu oczywiście nic nie ma. Szukamy dwunastki i dwudziestki czwórki. Jest dwanaście, jest pierwsza wygrana. Pierwsza i ostatnia, ale fajnie, że jest. I zobaczymy, co tutaj będzie. Piątka czy coś innego. W tej, w tej zdrapka za trzy euro, w tych Hampers and Cash. Najczęstsza wygrana, najwięcej jest wygranych w wysokości pięciu euro, także nawet więcej niż zwrotów. Sprawdzamy sobie. No i jest piąteczka, także już jesteśmy na zero w dzisiejszych zdrapkach. Tutaj była dyszka, tutaj jest piąteczka, a jeszcze mamy krzyżówkę i tą zdrapkę za piątkę. Może wyjdzie z tego plusik. Kto wie. Dzisiaj mam zdrapkę z gwiazdką.
Tutaj w pierwszej grze szukamy kwoty, ale mamy jajo. I tutaj będziemy mieć wygrywające symbole. Szukamy tak renifera, rękawiczki, lizaków oraz skarpety. To są nasze symbole, które dzisiaj wygrywają. Mamy tak kominek, dzwonek, obrączka, sople, świeca, ostrokrzew, szalik, świeca, śnieżynka, sople i obrączka. Także tutaj pusto. Tutaj na samym dole musimy znaleźć dwa razy tą samą kwotę, żeby ją wygrać. dwadzieścia tysięcy, pięć. Mamy pięć euro, super. Już jesteśmy na plusie. Już jest piąteczka na plusie. piętnaście euro wkładła, już się dwie dyszki udało odzyskać. Także super. Na razie trzy zdrapki na pięć wygrały, ale przed nami jeszcze krzyżóweczka i sobie właśnie tą krzyżóweczkę teraz zrobimy i myślę, że nie będę przyspieszać, tylko sobie po prostu zdrapiemy razem. Szukamy N i X. Dalej mamy G i E. Teraz mamy U oraz I. U oraz I. Tu mamy I, I. Tutaj jest I, jest U. No i to wszystko. B i P. B jest. Jest też P. Z i Y. Tu jest Y. Jest Y. Tutaj jest Y w minusie. Dalej M i O. M i O. Tutaj już mamy pierwszy wyraz.
Jakoś mi się ciężko drapie tym drapakiem dzisiaj. I chyba było, i było tak. O, O i M. M już nigdzie nie widzę. F i D. Tu jeszcze było O. D i F. No i to wszystko. Dalej mamy S. S i Q. Q nie było. S widziałam kilka razy. Nawet się gdzieś tutaj przewinęło. Tutaj, tutaj mamy drugi wyraz. N tutaj było. S. Dobra. W i K. No bonusa chyba już nie będzie. W to jest literka w gwiazdce. Mamy trzeci wyraz. Jest tutaj trzeci wyraz, super. Tutaj jest, tutaj jest drugi i tutaj jest trzeci, czyli już jest zwrot. Jeszcze może coś wpadnie. Hmm, szukaliśmy W i K, tutaj jest jeszcze W. No i to wszystko. Dalej mamy T. T. R by nam zrobiło jeszcze następne słówko. R by zrobiło kilka słówek. H. H jest tutaj, ale nie było A. Zobaczmy, co było w bonusie. W bonusie była stówka. No i H już nam żadnej innej, żadnego innego słowa nie, nie tworzy. Tutaj było K, no ale nie było A. R nie było. R nie było, C nie było, L nie było. Mamy trzy słowa. Tutaj, tutaj i tutaj. Trzy słowa bez gwiazdki, czyli trzy euro. Czyli ta zdrapeczka się nam zwróciła. Także dzisiejszy wynik bardzo fajny. Jest mały plusik, także to zawsze cieszy. Na zdrapki wydałam piętnaście euro.
Tutaj było pięć, tutaj było dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy. Jedna zdrapka tylko była przegrana dzisiaj, słuchajcie, także wynik naprawdę całkiem fajny. Ilościowo, ale też kwotowo całkiem nie najgorzej. Także dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę, zostawcie jakiś fajny komentarz, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to Was również zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Na dzisiaj się z Wami już żegnam. Życzę Wam miłego wieczoru oraz wysokich wygranych. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa, pa!